Od jakiegoś czasu mam takie, można powiedzieć, że katarzis. Zaczynam patrzeć na inne rzeczy z perspektywy. Patrzę na różne wpisy wielkich Polaków, patriotów i akwarelistę widzę w tym tęczu.
Nie widzę.
Ja widzę!
Zacznijmy od tego, co najbardziej widzimy, czyli narracji, która teraz pod wpływem w sumie nie wiadomo czego, pierwsze takie przejawy miały miejsce w maju, zyskuje na popularności, a mianowicie teoria spiskowa, jakoby ci mityczni oni, po raz kolejny demony japońskie rządzą całym światem, tworzyli inżynierię społeczną, mającą wymusić na tych tfu, głupich kobietach, żeby się nie płodziły, żeby wielkich Polaków, patriotów nie robiły poprzez artykuły z brukowców.
Dobry plan.
Sama teza jest tak absurdalna, że w sumie nie ma większego sensu z nią dyskutować, gdyby nie narracja prawicy, która cały czas o niej kwicy. Ci goście nie zwracają w ogóle uwagi na jakiekolwiek argumenty sensowne, czy też chłopsko-rozumistyczne, ponieważ próbowałem wielu, żeby zestawić ich pojmowanie rzeczywistości z światem zastanym, faktycznym. No i nie zgadniecie, <laughs> nie zadziałało. Ta konspiracyjna teza krążąca w kręgach prawicowych sugeruje, że Onet, polski portal informacyjny należący do niemieckiego Ringier Axel Springer, świadomie stosuje inżynierię społeczną, by demoralizować Polki.
Tak Pan Jezus powiedział.
Zacznijmy od tego w ogóle, że treści samego Onetu są zróżnicowane. Mamy na przykład wywiady z politykami, między innymi też PiSu, ale są też różne sekcje. Sekcja sportowa, sekcja dla kobiet, co pokazuje pluralistyczny przekaz, nieskoncentrowany w przeciwieństwie do tak zwanych propolskich, propatriotycznych mediów w kierunku jakiejś właściwej doktryny. Jeżeli mielibyśmy do czynienia z inżynierią społeczną, oznaczałoby to automatycznie systematyczną, ukrytą agendę, taka jak na przykład między innymi Hurdur, Platforma Zła, z tego co widzę w kanale Zero, bądź też narracja o zepsutym do szpiku kości zdemoralizowanym Zachodzie, którą widzimy, przynajmniej w mojej ocenie, w T V Republika, w Realu dwadzieścia cztery, w Polsce, Najwyższy Czas oraz w innych różnych tak zwanych propolskich, niezależnych telewizjach internetowych. Mało tego, Onet dosyć często powołuje się na różnych ekspertów, organizacje zewnętrzne, takie jak C B O S, P A P. No więc co tu się, moi drodzy, od Janie Pawliło? Przede wszystkim klasyczny cherry picking. Wybiórcze cytowanie sensacyjnych nagłówków, typowe paradoksalnie dla tak <laughs> ruskiej dezinformacji. Spokojnie, zaraz o to zahaczymy. Socjologicznie wzrost liberalnych postaw wśród Polek, na przykład poparcie dla aborcji, Wynika z przede wszystkim globalnych trendów, między innymi sekularyzacja, powszechna edukacja, a nie z mediów. Badania C B O S wskazują, że media wzmacniają istniejące poglądy, a nie tworzą ich od zera. Innymi słowy, jeżeli jesteśmy zainteresowani jakimiś treściami, to o nich czytamy. Jeżeli odbieramy je w sposób pozytywny, chcemy tego więcej. Konfrontujemy się z ekspertami, z ich opiniami, szukamy debat, propozycji, opozycji. Dojrzała reakcja na wniknięcie w jakiś temat, nawet nie temat, chociażby uniwersum. Jeżeli jesteśmy zainteresowani jakąś książką, jakąś grą, też szukamy konkretnych treści. Jest to całkowicie naturalne i spodziewane. Tak samo w przypadku nauki, tematu, który nas interesuje, gwiazdy, którą zobaczyliśmy na nocnym niebie. Tylko jest taki jeden mały, drobny problem. Prawicowcy tak nie działają. Większość tak zwanej hardkorowej, konserwatywnej prawicy prowadzi politykę oburzenia, to znaczy nie jest pro czemuś, jest zazwyczaj w opozycji do czegoś. Jeżeli im przedstawia się na przykład, że Kościół katolicki stoi naprzeciw tego złego, zepsutego genderu czy edukacji zdrowotnej, automatycznie stawiają siebie w roli wielkiego Polaka katolika, który tak naprawdę nie jest prawdziwym katolikiem, ba, znając życie, nie zna nawet podstawowych doktryn i nie wie chociażby tego, że papież, zarówno aktualny jak i poprzedni, wypowiadał się o ekologii. Na przekór tego, co między innymi plebani czy biskupi wygadują o tak zwanym Zielonym Ładzie. Okej, lepszy, dobra, spoko, ale co ma to wspólnego z tym, co wspomniałeś wcześniej, między innymi o akwarelistycznej retoryce? Bardzo się cieszę, że zadałeś takie pytanie, mój drogi Strawmanie. Narracja, że jesteśmy manipulowani, ktoś czyha na nasze zdrowie, ktoś zmienia, inżynieruje nasze stanowisko polityczne, kulturowe, orientację. Jest to podłoże tak zwanego syndromu oblężonej twierdzy, który tak się składa, że jest stałym elementem retoryki faszystowskiej i nazistowskiej. Ale po kolei. Jest to psychologiczne i socjologiczne zjawisko, które zakłada, że grupa społeczna lub naród postrzega siebie jako otoczoną przez wrogie siły zewnętrzne i wewnętrzne. To też jest ważne. A tą wrogą siłą może być cokolwiek. Zazwyczaj w ruskiej propagandzie, w propagandzie neonazistowskiej są to mityczni idzi, którzy wszystkim manipulują, czyhają na wszystkich. Ale tutaj na razie zaczyna się tak zwanie z lekkiej stopy, to znaczy mieliśmy w bardziej hardkorowych kręgach tak zwany mit Ida kręcącego korbą. Tak się składa, że nie wiem, jeśli nagrał na ten temat materiał i został przez swoich własnych widzów zjechany. Tak będzie on kiedyś omówiony, mam nadzieję, że kiedyś. Ale co jest ciekawe, mamy tutaj paradoks, ponieważ ta twierdza oblężona przez wrogów, często zmyślonych, wyolbrzymionych, jest wybrańcami. To jest ważna rzecz, moi drodzy. To jest rzecz, która odróżnia retorykę aszystowską, azistowską od normalnej oblężonej twierdzy. Ponieważ w normalnej oblężonej twierdzy my jesteśmy biedne żuczki, my jesteśmy szkalowani, niszczeni, miażdżeni, I dlatego my zasługujemy na jakieś tam profity. Bardzo często tą narrację stosowano chociażby w środowiskach hipisowskich, tak zwanych dzieci kwiatów, ale tutaj mamy zupełnie inne rozdanie. To nie jest lewa strona, to jest, moi drodzy, strona prawa. Co za tym jest? Destynacja. Te środowiska wielkich Polaków, patriotów są wybranym narodem, są najważniejsi, są najsłuszniejsi, mają zawsze rację, nigdy się nie mylą, stoją za nimi wartości najlepsze na świecie możliwe. I ci idzi źli, bądź też teraz oczywiście mityczni, oni, japońskie demony, stają na głowie, żeby zepsuć szyki, żeby wniknąć w te środowiska i je wywrócić na lewą stronę. A te środowiska mają misję. Misję spłodzenia więcej Polaków, żeby nie było minusowego przyrostu naturalnego do końca ludzkości wśród Polaków, tylko żeby były miliardy Polaków płodzone. Równocześnie to środowisko jest biednymi żuczkami, ale posiada jakieś nadludzkie możliwości, nadludzką siłę, co kurwi logikę, ponieważ jeżeli oni są nadludzkimi, wielkimi, wspaniałymi, niemożliwymi, niepokonanymi, to jakim cudem doprowadzili sami siebie do sytuacji, w której są oblężeni, w której są wiecznymi ofiarami?
Przecież to nie ma żadnego sensu. To się nie dodaje.
Otóż w takiej, ponieważ według aszystowskiej, azistowskiej retoryki wybrany lud jest zawsze zwycięzcą, wobec tego nie może być ofiarą, ale musi grać kartą ofiary, żeby jakoś zjednoczyć ludzi i sprawić, że będą mieli paranoję. Tu jest ten kurwilogikanizm, tutaj jest ten największy możliwy syf, który jest kreowany. W retoryce aszystowskiej za Mussoliniego tymi wszystkimi winnymi byli liberałowie, komuniści, zdradzieckie elity, no i nie zgadniecie. Dzisiaj wśród wielkich Polaków, patriotów, winni są te złe lewaki. Dla nich lewak to jest Libek Tusk, ale również Zandberg, który jest socjaldemokratą, ale według nich jest największym możliwym komunistą, oraz zdradzieckie elity, bananowi nowobogaccy. I co to oznacza? Kiedy wielcy Polacy, patrioci są oblężeni, to znaczy, że wszyscy powinni się zjednoczyć pod jednym sztandarem. Po raz kolejny narracja od wujka Józia G. oraz Tio Benito. To jest zarazem też dźwignia, ponieważ jeżeli naród jest ciemiężony, szkalowany, niszczony, miażdżony, mamy trzy rzeczy, które ta dźwignia umożliwia. Przede wszystkim dehumanizację wroga. Ten wróg staje się abstrakcyjnym zagrożeniem, no bo on jest wszędobylski, on jest wszechobecny, on ci do dupy zagląda, on w koszu na śmieci siedzi, w lodówce się ukrywa, artykuły pisze na Onecie, on jest wszędzie. Ale zarazem ten wróg to jest twój sąsiad, twoja koleżanka z pracy, gość, który czeka na tramwaj z tobą o siódmej rano. To są ci wszyscy ludzie. I ci wszyscy ludzie są przez takiego zmanipulowanego, wielkiego Polaka, patriotę, traktowani na tym samym poziomie, na tym samym stadium chorej nienawiści. A ta chora nienawiść, zapytacie po co? Dwie pozostałe rzeczy. Przede wszystkim konsolidację wewnętrzną. Strach przed tymi wszystkimi mitycznymi onymi sprawia, że ci wielcy Polacy, patrioci Ci wielcy, wspaniali jednoczą się wokół swoich sztandarów, ale tutaj wchodzi trzecie i właściwie najgorsze. Usprawiedliwienie agresji. Obrona musi być równomierna. Jeżeli ktoś wchodzi ci do domu i robi ci rozpierdachen, kradnie twoje rzeczy, zmienia wystrój, no to w tym momencie powinieneś go wywalić siłą. Tutaj jest dokładnie to samo. Jeżeli my, logicznie myślący normalni ludzie tak myślimy, prawaki myślą mniej więcej tak samo, tylko razy dziesięć. Tym pięknym sposobem ci wielcy Polacy, patrioci wychodzą z założenia, że jeżeli jest ten mityczny wróg, ten mityczny wróg jest wszędzie, tego mitycznego wroga nienawidzą pasjami, to daje im to usprawiedliwienie na pozbycie się go drogą siłową. Teraz powiecie, okej, lepsze, ale w tym momencie przecież ci wszyscy wielcy patrioci są w państwie, gdzie nie ma na całe szczęście zezwolenia na coś takiego.
Are you sure about that?
Bo tak się składa, że w momencie, w którym dyskutowałem na ten temat z wielkimi Polakami, patriotami, oni zaczęli wypisywać, że ja nie jestem człowiekiem, jestem lwakiem! Ponieważ śmiałem podważyć jedyną słuszną narrację o inżynierii społecznej mitycznych onych. Tak zwani wielcy Polacy, patrioci już są na tym etapie, już są na etapie dehumanizacji, gdzie wprost piszą, że można mnie killem, no bo jestem lwakiem w ich oczach. Na marginesie oczywiście Twitterek pod wodzą Elonka nie widzi z tym najmniejszego problemu. Zgłosiłem typa, który wprost grozi mi ercią. Bardzo przepraszamy, ale ta wypowiedź nie narusza naszych standardów. Elo. Co znaczy, że to będzie dalej się powiększać. No dobrze, lepszy, ale przecież nie żyjemy w państwie, gdzie takie środowiska tworzą swoje własne bojówki, które w sposób legalny rozprawiają się z wrogami ludu. Przecież nie jest jeszcze aż tak źle. No nie, tylko jest sobie taka doktryna stworzona najpierw przez e, samych akwarelistów, potem ją spisał James Mason. Jest to tak zwana doktryna samotnych wilków. Ona ma na celu przyspieszyć upadek tego złego, zepsutego społeczeństwa, czerpiąc z nazistowskiej wizji wojny narodu, Volkskrieg, znana bardziej historykom pod nazwą Projekt Werwolf. Na czym on polegał? Tak zwani wielcy prawdziwi Niemcy patrioci, wiedząc, że ich imperium pod wodzą akwarelisty się rozpadło, nie stracili nadziei. Stwierdzili, że doprowadzą do upadku tego two lwackiego, demokratycznego, bądź socjalistycznego środowiska poprzez akty terrorystyczne, tworzenie chaosu, dystrybucję ulotek, przekonywanie z lokalnej społeczności, dokonywanie amachów na lokalne posterunki, kradzież broni, amunicji. Tak się składa, że sama Polska Ludowa miała do lat sześćdziesiątych całkiem sporo z nimi problemów, między innymi w okolicach dzisiejszego Dolnośląskiego i Śląskiego. To byli ludzie, którzy ledwo wąchnęli trzeciej Eszy, ale cały czas desperacko walczyli ku chwale swojej jedynej słusznej ideologii, ponieważ twierdzili, że na pewno tak będzie. Jeżeli oni będą kręcić inby, jeżeli oni będą robić szajs, to w końcu to całe, jak to wujek Foliarz mówił, to wszystko pierdolnie i oni zostaną na tych gliszczach.
Poprowadzą naród. Wielki, wspaniały naród niemieckich patriotów. Moi drodzy, to jest jeden do jeden wzięte z tego. W mojej ocenie to jest otwarcie właśnie do tej narracji. Daleko nie musimy szukać. Znajdźcie sobie tak zwanych wielkich, patriotycznych, propolskich polityków, którzy, hmm, powiedzmy, że w ciągu ostatnich, no nie wiem, pięciu lat robili jakieś inby. Chociażby y, wchodzili do szpitala i doprowadzali do tego, żeby cały oddział był naraz zablokowany. Kradli flagi z urzędów, blokowali inwestycje w pewnych kluczowych stanowiskach i miejscach, doprowadzali do destabilizacji Polski na arenie międzynarodowej, przeszkadzali w reprezentacji Polski demokratycznie wybranym reprezentantom i ludziom, którzy w sposób jak najbardziej legalny mieli jechać, zostali pozytywnie zweryfikowani za granicę, promować nasz kraj. Czy kojarzycie tych wszystkich ludzi? Tutaj wypadałoby zadać pytanie, czy ci wszyscy ludzie działają zgodnie z doktryną, to znaczy znają tę doktrynę, zapoznali się między innymi z pracami Józefa G., Tio Benito i teraz sobie jak od linijeczki listę odhaczają.
Raczej nie.
W większości przypadków zakładam, że nie. W większości przypadków zakładam, że ci ludzie inicjowani mniej lub bardziej przez tak zwaną ruską propagandę, która jedzie też dokładnie według tego samego, mają jakąś swoją własną wizję, którą chcą realizować. Czasem z wyrachowania, czasem z tego, że rzeczywiście coś im się w łebku pomieszało i definitywnie wierzą, że Polska została wybrańcem narodów i teraz stworzą wielkie imperium lechickie. W dalszej perspektywie to nie ma większego znaczenia, moi drodzy. My te wszystkie szajsy musimy wprost nazywać, pokazywać i zacząć cokolwiek z tym robić, ponieważ niestety, jak ten film pokazuje, to już się dzieje. Te rzeczy już mają miejsce. I może wreszcie czas, żeby państwo, jako ostoja demokratyczności stojąca na straży prawa, zaczęła coś z tym robić. To tyle na dziś. Dziękuję wam za obejrzenie tego materiału. Jak zwykle zapraszam w opis, tam znajdziecie link do mojego maila. Jeżeli chcecie podesłać temat, macie taką okazję. Tymczasem ja się z wami żegnam. Do następnego. Hej, hej.